Do końca lipca 2013 roku planowane jest wyłączenie sygnału naziemnej telewizji analogowej. Co to oznacza dla klientów telewizji kablowych? Czy i oni będą musieli dostosowywać się do procesu cyfryzacji? Nie, gdyż zmiany te obejmują działanie naziemnej telewizji analogowej i nie mają wpływu na działanie kablówki. Telewizje kablowe nie planują wyłączać sygnału telewizji analogowej. Niezależnie więc, czy korzystasz z sygnału cyfrowego czy analogowego, a odbierasz telewizję kablową, nie musisz obawiać się cyfryzacji i nie potrzebujesz nowego telewizora, dekodera czy zmieniać dostawcę telewizji. Wystarczy dowolny, nawet najtańszy abonament analogowy w telewizji kablowej, aby cieszyć się telewizją bez zmian. Korzystając z telewizji naziemnej, musisz samodzielnie dostosować się do nadchodzących zmian, a jej sygnał może być podatny na zakłócenia. Natomiast w ofercie operatorów kablowych otrzymasz pełne wsparcie techniczne, zarówno przy montażu, jak i usuwaniu usterek. Ponadto telewizja kablowa oferuje znacznie bogatszy wybór kanałów. Pamiętaj, abonenci telewizji kablowej nie muszą martwić się cyfryzacją. Więcej informacji na www.cyfryzacjabezobaw.pl.
Monika Gering, witam Państwa w piątkowym wydaniu programu lokalnego. Rozpoczynamy jak zwykle od wydarzeń. Wizytówka Zgierza, tak powszechnie mówi się o kościele pod wezwaniem świętej Katarzyny. Niestety od pewnego czasu wizytówka ta jest w fatalnym stanie. Pękają mury i sakralnej budowli grozi katastrofa budowlana. Czy jest szansa, że ten stan się poprawi? Szczegóły Kuba Niedziela.
Informowaliśmy Państwa niedawno o rozpoczętym procesie rewitalizacji centrum Zgierza, o tworzonych właśnie projektach przebudowy Parku Miejskiego czy Placu Kilińskiego. Dziś sprawdzamy, czy nie zapomniano o miejscu uważanym za wizytówkę naszego miasta.
Gmina dofinansowała remont wieży Kościoła Świętej Katarzyny. Z tego co wiem, to przetarg został rozstrzygnięty i ta korona wieńcząca wieżę będzie teraz remontowana.
Głównym problemem kościoła są uszkodzenia wieży od 43 metra w górę. Odpadające cegły, które bez odpowiedniego zabezpieczenia zagrażałyby życiu zgierzan. Opłakany stan budowli to wypadkowa słabej jakości materiałów użytych na początku XX wieku, zanieczyszczenia powietrza i drgań ziemi powodowanych przez przejeżdżające obok samochody.
Proboszcz parafii od dłuższego czasu starał się o rozpoczęcie prac naprawczych. Mają one ruszyć w tym roku.
W przetargu publicznym został wyłoniony wykonawca. Według swojego harmonogramu wykonuje wszystko tak stopniowo, żeby gdzieś pod koniec października ten pierwszy etap remontu wieży został zakończony.
Pierwszy etap to uzupełnienie brakujących cegieł i zabezpieczenie chylących się czterech wieżyczek. Wydane zostanie około 200 tysięcy złotych. 78 tysięcy to kwota pochodząca z budżetu miasta, pozostała część to fundusze własne parafii. Zbiórka pieniędzy wśród wiernych połączona jest często ze sprzedażą książek autorstwa proboszcza. W najbliższym czasie ukazać ma się nowa pozycja.
Wkrótce, no może już w tę niedzielę, będzie do dyspozycji kolejna pozycja, w której omówię właśnie te wszystkie procedury prowadzące do generalnego remontu naszej wieży. Ta książka będzie zatytułowana Pamiętnik Zgierskiego Proboszcza.
Zakres planowanych prac ściśle związany jest z pozyskanymi funduszami. Do tej pory nie udało się zdobyć dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego. Pracownicy zgierskiego magistratu wciąż pracują nad wnioskami o wsparcie kolejnych etapów remontu.
W drugim etapie, zamierzonym etapie, chcielibyśmy zrobić tą część elewacji do balkonów łącznie, no nie? Natomiast jakby jeszcze trzeba wykonać taras widokowy. Myślę, że to będzie jakby trzeci etap zadania.
Całość prac kosztowałaby około 2 milionów złotych. Funduszy tych trzeba szukać w źródłach zewnętrznych. Miasto, zgodnie z prawem, może przekazywać pieniądze na zabytki użyteczności publicznej, jednak milionowych wydatków na remont na pewno nie udźwignie.
Ten tydzień upłynął uczniom trzecich klas gimnazjów na maratonie egzaminów sprawdzających ich wiedzę. Od wyników zależeć będzie, do jakiej szkoły średniej się dostaną i jak wyglądać będzie ich przyszłość. O nastroje oraz zagadnienia egzaminacyjne pytała Beata Piechota.
Choć nie był to jeszcze tak zwany test dojrzałości, tylko egzamin gimnazjalny, to i tak w gimnazjum nr 2 imienia Jana Kochanowskiego z oddziałami dwujęzycznymi w Zgierzu stresowali się wszyscy, uczniowie, jak i pedagodzy.
Nauczyciele również bardzo przeżywają, dlatego że wynik egzaminu jest wynikiem i efektem ich pracy.
Uczniowie mieli przygotowania przez cały rok.
Trochę ręka się trzęsła, ale było dobrze.
Byli również odważni, bądź inaczej tacy, którzy zdenerwowanie starali się ukrywać.
Nie, stresu nie ma. Jest dobrze, prawda? No, stresu nie ma.
Egzamin jest obowiązkowy. Gimnazjum kończy każdy, kto do niego przystąpi. Młodzież zdaje sobie sprawę, że dobry wynik z testu to otwarte drzwi do najlepszych szkół średnich.
Sprawdza nasze wiadomości i pozwala nam się dostać albo do lepszego, albo do gorszego liceum.
Żeby się dostać do szkoły wymarzonej.
Egzaminy przebiegały w ciągu 3 dni. W pierwszym rozwiązywano testy z wiedzy o społeczeństwie i historii, następnie z języka polskiego.
To najtrudniejsze.
Wydaje mi się, że polski rozprawka.
Dzień drugi poświęcony był na rozwiązywanie zadań matematyczno-przyrodniczych. Wczoraj, w trzecim dniu egzaminów, sprawdzano wiedzę z języków obcych.
U nas uczniowie piszą w zdecydowanej większości egzamin z języka angielskiego i tylko nieliczni piszą egzamin z języka niemieckiego. Egzamin z języków obcych składa się z dwóch części. O godzinie 9 piszą egzamin na poziomie podstawowym, a o godzinie 11 egzamin na poziomie rozszerzonym.
Po latach egzaminowania, jak i po egzaminach próbnych stwierdzono z niepokojem, że duży problem sprawiają młodzieży pytania otwarte.
Na zadaniach zamkniętych uczniowie mają te procedury, jak i również te techniki wyćwiczone. Wtedy, kiedy wchodzi w grę podjęcie decyzji o sposobie rozwiązania problemu, o zastosowaniu jakichś własnych rozwiązań dotyczących danej dziedziny i danego zagadnienia, wtedy często uczniowie z tym mają problemy.
Przyszedł okres, kiedy uczniowie podejmują decyzję związaną z wyborem dalszej placówki oświatowej.
Logują się w systemie elektronicznym i ten nabór przez szkoły ponadgimnazjalne jest prowadzony. Zamykany jest nabór w dniu 31 kwietnia.
Później młodzież może zgłaszać ewentualne zmiany. Często wynik z egzaminu nakłania uczniów do dokonywania poprawek. Uczniowie tego gimnazjum jak do tej pory dostawali się do wymarzonych szkół. Miejmy nadzieję, że i tak będzie w tym roku.
Przed nami długi majowy weekend. Jeśli zapowiedzi synoptyków się sprawdzą i pogoda dopisze, warto spędzić go na świeżym powietrzu. Szczególnie, że nasze miasto przygotowuje na dni wolne od pracy szereg atrakcji. O szczegółach Natalia Kuleszka.
Długo oczekiwany weekend majowy tuż przed nami. Można go spędzić na wiele sposobów. My jednak zachęcamy do aktywnego włączenia się do imprez, jakie przygotowało nasze miasto. Od 1 do 3 maja w Parku Miejskim będzie się działo naprawdę wiele.
Piknik nad stawem, muzyka dla każdego i występ zespołu Hiszpan Dance.
W piątek w Narodowe Święto Konstytucji zapraszamy na obchody wraz z władzami miasta.
Rozpoczynamy mszą świętą w kościele Świętej Katarzyny, mszą w intencji Ojczyzny i miasta. Następnie o godzinie 11 odbędą się uroczystości pod tablicami pamiątkowymi przy ratuszu.
W sobotę natomiast warto udać się na wielkie grillowanie w mieście Tkaczy. Tam imprezę rozpoczynają gry i zabawy dla całej rodziny organizowane przez Centrum Kultury Dziecka. Co jeszcze będzie się tam działo?
Dużo muzyki, dużo grillowania, dużo zabaw ulicznych.
Czeka tam na nas również gość specjalny.
Uczestnikiem naszego spotkania w dniu 4 maja będzie również pan Wojciech Strzelecki, uczestnik X Factor.
W ostatni już dzień majówki drugi zlot motocyklowy dostarczy nam wielu wrażeń oraz emocji.
Rozpoczynamy mszą świętą w kościele Matki Bożej Dobrej Rady.
Potem będzie poświęcenie motocykli, parada motocykli ulicami miasta. Wjeżdżamy do Parku Miejskiego i o godzinie 13 rozpoczynamy koncertem zespołu The Dust. Potem zagra zespół Grzmiąca Półlitrowa. W trakcie będą również pokazy wolnej jazdy, pokaz stunt i pokaz udzielania pierwszej pomocy.
Serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału w tych wydarzeniach. Życzymy udanego majowego weekendu.
Powiat zgierski przystąpił do realizacji programu Aktywny Samorząd. Ma on na celu zwiększenie uczestnictwa osób niepełnosprawnych w życiu społecznym, likwidację barier transportowych, pomoc w utrzymaniu aktywności zawodowej, wreszcie umożliwienie zdobycia wyższego wykształcenia. Kuba Niedziela.
Program Aktywny Samorząd skierowany jest do osób ze znacznym stopniem niepełnosprawności, będących w wieku aktywności zawodowej. Kryteria otrzymania dofinansowania określa Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, natomiast wnioski można składać w starostwie powiatowym. Celem programu jest aktywizacja zawodowa osób niepełnosprawnych, m.in. poprzez likwidację barier transportowych. Osoby potrzebujące mogą liczyć na dofinansowanie kursu prawa jazdy kategorii B.
Dofinansowanie do samego kursu szkolenia w wysokości 1500 zł i kosztów dojazdu w wysokości 600 zł. Jest to maksymalna kwota 2100 zł przy udziale własnym 25%.
Można starać się o pokrycie kosztów przystosowania pojazdu do stopnia niepełnosprawności kierowcy. Program zapewnia również uczestnictwo w społeczeństwie informacyjnym. Głuchoniemi i niedowidzący mogą starać się o zakup komputera i sfinansowanie szkoleń z obsługi sprzętu. I to nie wszystkie możliwości. Aktywny samorząd pozwala ubiegać się o fundusze na naprawdę specjalistyczny sprzęt.
Specjalistyczne protezy, czy specjalistyczne wózki elektryczne. Jest to sprzęt niezwykle drogi, wszyscy o tym wiemy i koszty one dalece przekraczają możliwości większości z nas, a osób niepełnosprawnych w szczególności.
Niepełnosprawni ponoszą olbrzymie wydatki na rehabilitację przy jednoczesnym ograniczeniu możliwości zarabiania pieniędzy. Program wspomaga upośledzonych ruchowo, mających na utrzymaniu osoby zależne.
Niepełnosprawny rodzic może ubiegać się o dofinansowanie do kosztów związanych z zapewnieniem opieki dziecku. Czyli to mogą być koszty związane z umieszczeniem dziecka w przedszkolu, w żłobku, czy nawet koszty opiekunki.
Można także w ramach programu starać się o pomoc w uzyskaniu wyższego wykształcenia. Formularze są już dostępne w internecie, wnioski przyjmowane będą od 29 kwietnia. Nie warto zwlekać.
W przypadku, kiedy jest dużo osób o tych samych kryteriach, spełniających te same warunki, w tym momencie decyduje kolejność składanego wniosku, czy jest osobą pracującą.
Ostateczny termin składania wniosków to 30 września. Autorzy programu Aktywny Samorząd mają nadzieję, że będzie on chronił osoby niepełnosprawne przed wykluczeniem społecznym.
W ramach projektu Łódzkie bardziej francuskie Ambasada Francji oraz Centrum Kultury Dziecka zorganizowali w ostatnim czasie nadzwyczajne spotkanie. Nasze miasto gościło sierżanta strażaka z Francji, o czym opowiadał i co działo się na spotkaniu Beata Piechota.
Spotkanie miało na celu przybliżenie wizerunku życia we Francji oraz pokazanie, w jaki sposób funkcjonuje tamtejsza straż pożarna. Do placówki Centrum Kultury Dziecka w Zgierzu przybyło wielu młodych zgierzan. W organizacji spotkania uczestniczyło Gimnazjum nr 1.
Spotkanie jest dla gimnazjalistów naszego gimnazjum, klasy pierwsze, drugie, w późniejszych godzinach klasy trzecie.
Oprócz zapoznania się z odmiennością życia w innym kraju, głównym zamysłem inicjatywy było także poszerzanie wiedzy z języka francuskiego.
Jest bardzo potrzebny ten język. Bez niego w wielu krajach możemy się nie porozumieć.
Uczniowie zgierskiego gimnazjum mają 2 godziny języka francuskiego tygodniowo. Dla niektórych to mało.
Będziesz o coś pytał po francusku?
Nie dałbym rady.
Dla innych natomiast wystarczająco, by się czegoś nauczyć.
Co sądzisz o języku francuskim? Łatwy, trudny, interesujący?
Interesujący, no i łatwy w miarę.
Dobre oceny.
Mamy nową nauczycielkę, to bardzo fajnie prowadzi lekcje.
Połączenie strażak, Francja pasuje?
No w sumie czemu nie? No fajnie, to można się dowiedzieć ciekawych rzeczy po francusku.
Ja osobiście bardziej lepiej mi się z angielskim, ale francuski też bardzo lubię.
Mamy przyjemność gościć strażakiem z Francji, pan Frédéric Frein, który prowadzi wywiady, konferencje z dziećmi.
Czym tak naprawdę wyróżnia się francuski strażak?
Jak to jest być strażakiem we Francji? Inaczej niż w Polsce?
Comment c'est d'être pompier en France? C'est différent d'être pompier en Pologne?
Je pense que c'est différent de par notre activité qui est un petit peu différente, mais au final on fait la même chose à plus ou moins grande échelle.
Może się wyróżnia na takie aspekty akcji, ale w szczegóły no, możemy powiedzieć, że w sumie robimy ta sama praca, to jest pomoc ludziom.
Do Centrum Kultury Dziecka przybył także inny strażak z okolicy, przedstawiciel Ochotniczej Straży Pożarnej z Proboszczewic.
Jest to bardzo ciężki zawód, bardzo niebezpieczny. Dobrze by było, gdyby młodzież zobaczyła, jak to wygląda, by poszanowali tą pracę.
Spotkanie zorganizowano w ramach projektu Łódzkie bardziej francuskie, polegającym na odwiedzaniu szkół w województwie.
Cel ogólny tego projektu, że wspieramy różne akcje, wspieramy szkół, żeby język i kulturę Francji by były Jak powiedzieć, w lepszej formie.
Czy dzięki spotkaniu młodzi ludzie zaczną bardziej interesować się Francją? Być może w pewnym stopniu tak. Na pewno jednak powinni zapamiętać kilka dodatkowych wyrażeń i zwrotów w obcym, coraz ważniejszym w dzisiejszych czasach języku.
Teksty o zabytkowych drzwiach w domach tkaczy i ozorkowskiej zajezdni linii 46 znalazły się m.in. w siódmym tomie Zgierskich Zeszytów Regionalnych, których premiera odbyła się w czwartek 25 kwietnia w Muzeum Miasta Zgierza. Obecny był na niej Kuba Niedziela.
Zgierskie Zeszyty Regionalne wychodzą z inicjatywy Towarzystwa Przyjaciół Zgierza, wspieranego przez Miejskie Muzeum. Pierwszy tom wydano w roku 2006, najnowszy, siódmy numer, miał premierę w czwartek 25 kwietnia. Podczas spotkania w budynku przy ulicy Dąbrowskiego nie zabrakło współautorów tomu.
Generalnie zajmuję się mariawitami i starokatolikami i właśnie ten element w zgierskich zeszytach regionalnych czytelnik będzie mógł znaleźć. Jest to kolejny element historii Zgierza, historii bogatej, historii wielowyznaniowej i wielokulturowej.
Oprócz historii zgierskich mariawitów w tomie znalazły się m.in. teksty o lokalnej parafii ewangelickiej czy zajezdni linii tramwajowej 46. Prezentacja najnowszego numeru zeszytów regionalnych połączona została z wykładem na temat Kazimierza Kowalskiego, przedwojennego polityka endyckiego. Pierwotnie tekst o Kowalskim znaleźć miał się w siódmym tomie zeszytów, jednak ze względu na obszerność pracy wydano go osobno w ramach nowego cyklu.
Jest tam praca pana Mariusza Baraska o Kazimierzu Kowalskim, wybitnym przedwojennym i adwokacie, i działaczu politycznym, działaczu Stronnictwa Narodowego.
Interesowałem się historią ruchu narodowego, a tutaj miałem jeszcze kontakty z osobami, które go znały, które z nim współpracowały przed wojną. Poza tym dotarłem do rodziny, w związku z tym pojawiła się okazja, żeby wypełnić pewną lukę w historii.
Kazimierz Kowalski był jedną z osób rozstrzelanych w 1942 roku podczas masowej egzekucji na dzisiejszym placu Stu Straconych. Przed czwartkowym wykładem szczególnie ciepło przywitano dwóch synów działacza narodowego.
Mój ojciec zginął, kiedy ja miałem 11 lat i wobec czego mam go stale w pamięci, szczególnie przez te lata tak zwanej Polski Ludowej i początkowym okresie komunizmu, kiedy w gazetach ówczesnych w latach 40. pisano, oszkalowano mojego ojca.
Będąc w muzeum, nie mogliśmy nie zapytać o najbliższe plany placówki.
Najbliższe imprezy związane z muzeum to 18 maja i 7. już Zgierska Noc Muzeów. Zostanie otwarta wystawa pana profesora Leszka Rózgi, wybitnego grafika zgierzanina.
Ta wystawa to początek cyklu Zgierskie Sagi Artystyczne. W następnej kolejności zaprezentowana zostanie twórczość rodziny Nawrotów.
W Szkole Podstawowej nr 1 z oddziałami integracyjnymi w Zgierzu odbyła się piąta edycja międzyszkolnego konkursu pod tytułem Spotkajmy się. Była to okazja do wspaniałej zabawy. Najmłodsi udowodnili, że taka forma rywalizacji to czysta przyjemność. Postanowiliśmy odwiedzić placówkę i porozmawiać nie tylko o konkursie. Beata Piechota.
Gościem honorowym tegorocznej edycji międzyszkolnego konkursu integracyjnego była Joanna Wójcicka, pedagog poradni psychologiczno-pedagogicznej nr 1 w Łodzi, autorka wielu publikacji i pomocy dydaktycznych z zakresu matematyki.
Przeważnie konkurs kojarzy nam się tylko dla tych dzieci, które wszystko świetnie umieją. Te konkursy mają troszkę inną rolę. One właśnie chcą zachęcić, że pomimo trudności, tak, ja też mogę je pokonywać, też mogę mieć sukces w uczeniu się.
Daje dzieciom, które mają jakiekolwiek problemy w nauce, specyficzne trudności edukacyjne, dzieciom nadpobudliwym psychoruchowo, z potrzebami edukacyjnymi, daje im takie wyróżnienie, że mogą wziąć udział w konkursie.
Konkurs skierowany był do najmłodszych mających problemy z wykonywaniem działań matematycznych. Uczniowie rozwiązywali zadania zgodne z podstawą programową, przy tym integrując i bawiąc się. Wzięły w nim udział drużyny ze Zgierza, Łodzi, Ozorkowa oraz Rudy Bugaj. Klasy integracyjne funkcjonują nieco inaczej niż zwyczajne.
Dodatkowo zatrudnieni są na całych etatach logopeda, psycholog, pedagog. Oprócz tego w każdej klasie z oddziałami integracyjnymi jest zatrudniony nauczyciel wspomagający, którego zadaniem jest udzielić wsparcia.
W takich klasach znajduje się od 3 do 5 uczniów posiadających orzeczenie o kształceniu specjalnym.
Nie może liczyć więcej niż do 20 uczniów.
Wszyscy uczniowie z klas integracyjnych podążają drogą kształcenia krok w krok.
Nie ma tutaj żadnych <clears throat> dysproporcji między dziećmi z klas tak zwanych ogólnodostępnych, a klas integracyjnych. Wręcz przeciwnie, integracja sprzyja lepszemu adaptowaniu się tych dzieci w środowisku.
Pedagodzy kładą duży nacisk na integrację dzieci, które mają problemy, deficyty różnego rodzaju rozwojowe, specyficzne trudności.
Dzieci wspaniale integrują się właśnie w klasach integracyjnych. Dzieci z orzeczeniami są bardzo dobrze przyjmowane.
Szkoła podstawowa ma jeden bardzo poważny problem. Brakuje w niej wind. Dzieci jeżdżące na wózkach muszą być po schodach wnoszone.
Sytuacja oświaty jest dość trudna na ten moment. Natomiast bierzemy pod uwagę fakt taki, że jest to placówka integracyjna i pewne standardy powinny być tutaj spełnione.
Władze miasta myślą o przeprowadzeniu w placówce termomodernizacji.
Jeżeli tak się stanie, wówczas przebudowie również ulegnie wnętrze szkoły, czyli dostosowanie wind na przykład dla dzieci niepełnosprawnych.
Miejmy nadzieję, że fundusze się znajdą i oprócz przyjaznej atmosfery zaistnieją tutaj także znakomite warunki do dzielenia się wiedzą ze wszystkimi uczniami, bez wyjątku.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowali dziś dla Państwa dziennikarze programu lokalnego. Proszę o pozostanie z nami. Już za chwilę gość tygodnia, następnie Świat według Malucha, lokalny przegląd prasy, a na koniec ABC pierwszej pomocy. Dziękuję za uwagę.